Dzień dobry Państwu. Losy komentatora są dość trudne, ponieważ no, czasami trzeba komentować to, co kandydat wkłada sobie w trakcie debaty do ust, a czasami to, z kim idzie na piwo. I właściwie wydawało się, że w tej kampanii już nic tam nas specjalnie nie zaskoczy. No jednak okazuje się, że ci kandydaci potrafią zaskakiwać. I oczywiście no, jest tak, że rzeczy mniej ważne albo mniej merytoryczne bywają dużo istotniejsze niż sprawy najbardziej merytoryczne. I ja tak myślę, że tak jest w przypadku tego, co zrobił wczoraj Sławomir Mentzen, czyli tego zaproszenia Radosława Sikorskiego i Rafała Trzaskowskiego na browar po debacie Trzaskowski-Mentzen. Nie wydaje mi się, żeby to wywarło wpływ na wynik wyborów, ale sama ta historia ma swój niepokojący aspekt i już za chwilę o tym wszystkim powiem. Drodzy Państwo, to jest kanał Dobitnie. Zapraszam Państwa serdecznie do oglądania, obserwowania. Zapraszam Państwa serdecznie do subskrybowania, do zostawiania lajków i drodzy Państwo, Dobitnie Patronite, Dobitnie kanał, tam jest buźka Mariusza Staniszewskiego. Bardzo prosimy Państwa, jeżeli możecie, o nawet drobnymi kwotami wspieranie naszej działalności. Mamy nadzieję, że przyjdą takie czasy i w przyszłości będziemy ją w stanie finansować biznesowo, natomiast w tym momencie finansujemy ją sami i jeżeli Państwo weźmiecie w tym udział, to no, trochę się staniecie współtwórcami tego wszystkiego, co robimy, a nam będzie łatwiej. Także zachęcam gorąco do tego. Drodzy Państwo, wracając do tego, co się działo. No najpierw mieliśmy rzeczywiście może dwa słowa o Karolu Nawrockim, wkładającym sobie pod język tą saszetkę nikotynową. Przyznam szczerze, że ja nie jestem fanem tych rzeczy. One teoretycznie, Andrzej Duda mówił, że w pierwszej kadencji pomogły mu rzucić palenie. No moim zdaniem to jest średnią rzeczą są te produkty, szczególnie przez to, że bierze to gimbaza i ja nie jestem tym zachwycony. Ja jestem wyborcą Karola Nawrockiego, nie będę tam udawał, jak niektórzy dziennikarze nie mówili, na kogo głosuje, przecież to jest oczywiste. Natomiast nie zmienia to faktu, że akurat to mi się średnio podobało i widziałem w tym, ja nie widzę w tym takiego genialnego wistu, który miał na celu wciągnąć Trzaskowskiego w rozmowę o narkotykach. Myślę, że to zostało, nie podzielam tutaj opinii Sławka Jastrzębowskiego, myślę, że to akurat Nawrocki zrobił potem i to potem tak naprawdę dosztukowano do tej sytuacji. Natomiast był w tym element sympatyczny, który budzi moją który budzi moją sympatię, to był element taki, że Nawrocki ma w sobie trochę z takiego, przepraszam, ale blokersa, takiego bardzo inteligentnego chłopaka z bloków, który jak trzeba, to nie będzie się przejmował, gdzieś tam sobie zapali papierosa, jak trzeba, to powie, co myśli, który nie do końca szczypie się z rozmaitego rodzaju konwenansami, który nie do końca szczypie się z rozmaitego rodzaju uregulowaniami i tym, co wypada. I to mi się akurat bardzo u niego podoba, ponieważ to może być różnica w prezydenturze. I to może być również różnica pod pewnymi względami w stosunku do prezydentury Andrzeja Dudy, a nawet bym powiedział, przepraszam Państwa, ale zaraz mi szlag trafi, jak tej muchy nie przegonię albo nie złapię. To może być pewna różnica w stosunku do tego również, czym były rządy PiSu. Jednak pomimo w retorycznej warstwie pewnej takiej właśnie często agresji, straszenia, to tam było za dużo moim zdaniem kultury i obcyndalania się, bym powiedział, z tym całym towarzystwem. Dzisiejszy Donald Tusk to nie jest też Donald Tusk sprzed 10-12 lat. Dzisiaj ta władza jest bardzo agresywna, bardzo mocno łamiąca, no po prostu i przepisy ustrojowe, i wszelkie zasady, które były do tej pory przyjęte. I myślę, że właśnie taki zawodnik, taki mocny zawodnik, trochę intelektualista z bloków, taki człowiek zafascynowany trochę Sergiuszem Piaseckim, gotów grać bardzo twardo, jest potrzebny. I ten gest Karola Nawrockiego, to wzbudził we mnie, bym powiedział, ten odruch pozytywny, a negatywny taki, że uważam, że nie powinno się tych produktów nikotynowych pokazywać publicznie. No a teraz wracając do meritum, czyli do piwka Mentzena. Czy to nic nie było takiego w tym, że oni poszli na ten browar? Swojego czasu były urodziny u Mazurka, ja byłem na tych urodzinach u Mazurka, wszyscy się śmiali potem z Tuska karzącego Budkę tam i bodajże i innych, Siemoniaka bodajże, za to, że byli na tych urodzinach u Mazurka. Czy więc mamy do czynienia znowu z urodzinami u Mazurka i z takim niewinnym piwkiem? Być może Sławomir Mentzen tak to odebrał, że mam ten pub, zapraszam panów na piwo. Ale jeżeli tak, to popełnił błąd i jeżeli tak zrobił, to niestety potwierdzają się słowa Piotra Semki, który powiedział, że no, z Mentzenem jest trochę jak w dowcipie o psie, z którym się nie gra w brydża, bo wiadomo, jak ma dobre karty, to macha ogonem. I trochę takie mam wrażenie, że wyszło niedoświadczenie ze Sławomira Mentzena, niewyczucie tej sytuacji. Niektórzy przypisują to temu jego rzekomemu Aspergerowi, rzekomemu czy domniemanemu, on twierdzi, że ma jakieś takie oznaki autyzmu czy Aspergera. Być może nie czuje pewnych sytuacji, być może to był błąd, no ale jest super inteligentnym facetem i powinien mieć w takim razie kogoś w otoczeniu, kto mu powie, nie, trzeba panom odmówić, bo to będzie miało konsekwencje polityczne. Czy ma to konsekwencje polityczne dla wyniku wyborów?
Jakieś tam tak, ale nieprzesadne. Ci ludzie Platformy pokazują teraz, że proszę bardzo, Trzaskowski i Sikorski już są akceptowani w sensie też jako politycy, jako ludzie przez Mentzena. Zwracam uwagę, że do niedawna jeszcze to oni mówili, że Mentzen jest obrońcą, czy ich środowisko, ich organ prasowy jako gazeta, ich influencerzy w mediach na Instagramie pisali o Mentzenie jako obrońcy gwałcicieli, jako o dewiancie, jako o faszyście w najgorszy sposób. W tym momencie ten Mentzen dla tych środowisk stał już się dobry. No więc to jest dosyć zaskakujące i pokazuje, jak ta polityka cała jest cyniczna. No ale teraz to oni potrzebują Mentzena, więc oni sobie robią fotografię z Mentzenem. Trzaskowski w debacie mówi już znowu, powtarza kłamstwo o tym Marszu Niepodległości. Rzuca gigantyczną ilość kłamstw, nie do końca kontrowanych przez Mentzena, po prawdzie. Po prostu no, Mentzen łyka część tych kłamstw, czasami coś Trzaskowskiemu odpowiada. Jaki jest efekt? Efektem jest chyba wkurzenie części elektoratu Konfederacji. Ta Konfederacja nie zagłosuje na Trzaskowskiego. Być może część przepłynie. Ale zastanawiam się nad efektami długofalowymi, ponieważ zwycięstwo Karola Nawrockiego ma być tylko krokiem i dlatego te wybory są takie ważne i dlatego wszyscy o nie tak walczą. To ma być krok do obalenia systemu rządów Donalda Tuska w oparciu również o te wszystkie przystawki, które coraz bardziej kanibalizuje i zbudowania innego systemu władzy, no a także zapewne rozliczenia obecnego. Więc walka z perspektywy obydwu stron toczy się o wszystko. To mogłoby nastąpić krótko po tych wyborach prezydenckich w wyniku przyspieszonych wyborów parlamentarnych, ale ja sądzę jednak, że ten obóz władzy będzie dawał opór i nie pozwoli dojść tamtym do władzy do końca, więc że to nastąpi w 2027 roku jesienią. No i teraz co będzie dalej? No właśnie, czy to było tylko piwko? I to jest moim zdaniem kluczowe pytanie. Ja mam wątpliwości, że to było tylko piwko. Ale nie jestem pewien. Osoby, które... Przepraszam, tym razem oso, uciekaj oso. Osoby, które znają trochę Konfederację, których wiedzy i uczciwości w wyrażaniu opinii jakoś ufam, zgadzając się z nimi lub nie, jak Robert Winnicki czy Janek Pospieszalski, przekonują mnie, że niemożliwe są deale Konfederacji z Platformą Obywatelską. Przede wszystkim niemożliwy jest deal polityczny. Ale ja nie hałasuję nam tu. Ale ja mam wątpliwości poważne co do tego. To jest jeden z kroków, jeden z elementów. Bardzo mi przykro, ale to pójście na piwko przypomina mi trochę marszałka rotacyjnego Hołownię, który przesuwał swoje głosy w kierunku Platformy. No ale to nie tylko chodzi o to. Chodzi też o pewnego rodzaju wpływy, przeloty Romana Giertycha, które były w Konfederacji i być może jeszcze są. Dopóki był Grzegorz Braun, one były widoczne. Była to chociażby osoba Jana Pińskiego, która łączyła Brauna i Giertycha. Zastanawiała mnie losy farmy Brauna i tej jego maszynki politycznej, tak sprawnie go popierającej. Czy to nie było w jakiś sposób związane również z działaniem Romana Giertycha? Mówiłem zresztą o tym niedawno w podcaście, możecie sobie Państwo o Grzegorzu Braunie, możecie sobie Państwo znaleźć. No ale teraz wracając do tego, Krzysztof Bosak jest dawnym podopiecznym Romana Giertycha, teoretycznie z nim skonfliktowanym, ale czasami gdzieś tam panów widywano razem. Te rozmowy Giertycha i jego ludźmi z ludźmi Konfederacji gdzieś tam niekiedy się odbywały. Czy były tylko towarzyskie, czy były to tylko polityczne negocjacje? No, też tak może być. Oni się stykają w oparciu o różne środowiska, o Opus Dei, może gdzieś tam orbitują wokoło Ordo Iuris, natomiast nie zmienia to faktu, że pytanie, czy możliwe jest coś więcej. Ja się bardzo obawiam też historii pod tytułem biznes i udawanie. Biznes, czyli obecny na tym spotkaniu pan, który był równocześnie pan Piotr Osica, który był równocześnie oskarżony w aferze Getback, który był związany mocno ze środowiskiem Platformy Obywatelskiej, tworzył i zajmował się zarządzaniem jednym z funduszy inwestycyjnych. No więc generalnie rzecz człowiek gdzieś z głębokiego zaplecza finansowego, który również może znaleźć szybko wspólny język biznesowy ze Sławomirem Mentzenem. No i teraz kolejna rzecz to są rozmaite powiązania, czy to członków rodzin, czy Konfederacji. Pytanie, czy na tym poziomie biznesowym nie dojdzie do porozumienia między Konfederacją a częścią ludzi Platformy Obywatelskiej. Obawiam się trochę scenariusza a la Popis z 2005 roku, czyli tworzymy w pewnym momencie rząd, mówimy, co Mentzen uwielbia, robimy go na żywo, nie tylko robimy go na żywo, ale robimy go na YouTubie, przy milionach obserwujących. Negocjacje koalicyjne jawne nie mają szans na powodzenie. Absolutnie nie da się tego zrobić w sposób publiczny. To musi być cicha rozmowa między ludźmi, ciche podzielenie, bo wtedy się dzieli stanowiska, urzędy, spółki, a na tym to niestety polega tak realnie w każdym kraju, a nie tylko rozmowy i popisywanie się i udawanie. O tym wiedział Donald Tusk w 2005 roku i nabrał liderów Prawa i Sprawiedliwości. Kaczyński wszedł w to wtedy jak w masło. Także Rokita. Dali się nabrać Tuskowi, odbyli rozmowy przed kamerami, które nie miały szans powodzenia. Teraz wyobraźmy sobie takie rozmowy i w pewnym momencie okazuje się, że one nie mogą dojść do porozumienia, albo powstaje rząd, ale powstaje na bardzo krótki czas, bo to jest taki rząd YouTube'owy, jawny, który bardzo szybko się rozpada i wtedy się okazuje, że no jest konieczność ratowania kraju przed brakiem władzy, rządy Konfederacji z Platformą Obywatelską. To nie jest, szanowni państwo, że ja tak wróżę. To jest scenariusz, którego się obawiam, a ja wolę mówić o tym, co się może zdarzyć złego, niż tylko robić prognozy i wróżby i wishful thinking, życzeniowe myślenie o tym, jak będzie super. Dlatego to jest scenariusz, którego należy się obawiać i co może zapobiec temu scenariuszowi? Bardzo silny, ekstremalnie silny nacisk elektoratu wyborców Konfederacji, osób, które obserwują kanały liderów Konfederacji w YouTubie, w mediach społecznościowych, na X-ie, w innych miejscach. Bardzo ostre skrytykowanie tego, co się stało i bardzo ostre ciśnięcie liderów Konfederacji na to, że oni nie mogą wchodzić w żaden deal z Platformą Obywatelską, bo wtedy będą skończeni dla tego elektoratu jako politycy. To jest jedyna siła, która może na nich wywrzeć wpływ. Dziękuję serdecznie, obserwujcie Państwo kanał Dobitnie i drodzy Państwo, jeszcze raz zachęcam serdecznie do wspierania naszej pracy. Inwestujemy te pieniądze w rozwój kanału, także na Patronite zachęcam bardzo serdecznie do wspierania naszej pracy albo ewentualnie tutaj pod filmem. Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie Państwa.